Dzień dobry. Podzielę się dzisiaj z Wami sprawdzonym przepisem na chleb. Na chleb, który bardzo często piekę w piekarniku, po prostu. Dlaczego warto piec taki chleb? Dlatego, że jest on ze składników, które znam, które sama wybieram i jest na pewno bez chemii, bez polepszaczy i bez żadnych sztucznych dodatków. Zobaczcie, jak to zrobić. Oto składniki potrzebne do upieczenia chleba, do takiej blaszki, na taką jedną blaszkę. Będzie potrzebne pół kilograma mąki pełnoziarnistej. Ja mam mąkę orkiszową, ale możecie również zrobić mieszankę mąk, może być to orkiszowa, pszenna i żytnia. W sumie pół kilograma. pięćdziesiąt gramów świeżych drożdży, jedna łyżka cukru białego, pół szklanki ciepłej wody, to na rozczyn. Do tego szklanka płatków, ja mam płatki owsiane i orkiszowe, po pół szklanki. Do tego otręby, jedna czwarta szklanki, ja mam mieszankę, są to otręby pszenne, orkiszowe i żytnie. Do tego po jednej czwartej szklance sezam, siemię lniane, pestki dyni i słonecznik. Do tego jedno jajko, które po roztrzepaniu będę nim smarować już chleb po wypieczeniu, pół łyżki soli, patelnia, koniecznie patelnia do podprażenia właśnie tych sypkich składników, robot kuchenny, koniecznie z takimi końcówkami, to ważne, one najlepiej wyrabiają właśnie ciasto drożdżowe, ściereczka do przykrycia i właściwie chyba wszystko, papier do pieczenia, blacha jest, mogę się zabierać do pracy. Zaczynam od przygotowania rozczynu. Do większej miseczki przesypię drożdże i wysypię na nie cukier. One w tym cukrze będą się powoli rozpuszczać. Jeszcze je dodatkowo rozkruszę. Do tak wymieszanych z cukrem drożdży dodam około łyżki, takiej kopiastej łyżki mąki. Wymieszam jeszcze raz i doleję do tego ciepłej wody. Wszystko razem wymieszam i dam temu około pięciu minut, żeby wszystko zaczęło już pracować, żeby te drożdże z cukrem zaczęły pracować w tym rozczynie. Rozpuszczone są wszystkie składniki, cukier już pracuje. Pana tu poproszę, pan pokaże, jak ten rozczyn wygląda. Jest dosyć wodnisty, ale właśnie taki ma być.
Teraz zabiorę się za resztę. Już tu się przyda w tym momencie mikser. Nie musi to być taki mikser, jak, jak ja mam, on po prostu mnie uwolni od, od kręcenia, będzie się wszystko samo obracać. Do miski przesypuję całą pozostałą mąkę. Och, ale buchnęło. Do tej mąki dodaję pół łyżki soli. Proszę bardzo, wszystko gotowe. Powoli wymieszam tą mąkę z solą, zanim dodam rozczyn. Wszystkie y, suche składniki, te ziarna i płatki podprażę teraz na patelni. Wszystko po to, żeby potem były w tym chlebie bardziej chrupiące. I teraz tak, na maksymalnej mocy kuchenki, nie żałujcie teraz tej mocy, wszystkie te składniki razem podprażę, oczywiście bez żadnego tłuszczu. To prażenie to około pięciu minut, ale ponieważ moc jest kuchenki na maksa, muszę cały czas mieszać, żeby sobie niczego nie poprzypalać, bo przecież to nie o to chodzi. Słuchajcie, moje drożdże już tutaj prawie wychodzą. Zobaczcie, jak one ładnie pracują. Brakuje mi trochę rąk. Trzecia by się przydała. Zobaczcie, drożdże już sobie tutaj wypracowały. Ja muszę tutaj mieszać. Właściwie już dobiega do końca pięć minut moje prażenia. Ściągam z grzania. I teraz posłuchajcie, żeby to szybciej wystygło. Ja zawsze, oj, ale hałasuję, przesypuję do wystygnięcia. One nie muszą być idealnie zimne, ale żeby nie były gorące po dodaniu do yy, rozczynu i do mąki. Proszę bardzo, one sobie stygną, a ja się zabieram w tej chwili za drożdże i za mąkę. Teraz do tej mąki wymieszanej z soli, z solą dodam wreszcie ten mój rozczyn drożdżowo-cukrowo-wodno-mąkowy. Proszę bardzo, ląduje w środku. Zobaczcie, tak, tak on wygląda. Włączyłam mikser i zobaczcie, on sobie tutaj już będzie pracował. Pan tutaj dojedzie mi ładnie. O, zobaczcie. W międzyczasie, kiedy maszyna tutaj pracuje nad moim ciastem, płatki stygną i bardzo dobrze. Nie dodawajcie za wcześnie tych płatków do, do ciasta, dlatego że po prostu będą połamane. A to przecież cała przyjemność trafić na, na taką całą pesteczkę w środku w kromce. Ciasto się już powoli wyrabia. Na początku dodałam do rozczynu pół szklanki ciepłej wody. Teraz tą wodę trzeba będzie uzupełniać, żeby wyrobić ciasto. Ja pana tutaj poproszę, pan zajrzy do środka, jak to się wyrabia. Zobaczcie, ciasto aż chce wyjść. Ono potrzebuje teraz wody. Ja mam tutaj czterysta mililitrów wody i powoli ją dolewam.
I to się wszystko będzie teraz ładnie mieszać, wyrabia, wyrabiać. Tą wodę dolewam po trochę. Zatrzymałam na chwileczkę mikser. Zobaczcie, jak to wygląda. Ciasto już jest dosyć gęste, ale jeszcze potrzebuje wody. To w zależności od tego, jaką mąkę dodacie, ja dodaję czterysta pięćdziesiąt do pięciuset mililitrów wody na takie ciasto. Włączam z powrotem i dolewam jeszcze wody. Jest idealne. Ono ma być właśnie takie klejące, jeszcze wodniste. Pamiętajcie, że do tego dodamy jeszcze ziarna, dodamy ziarna, dodamy płatki i to wszystko się musi połączyć. Ja w tej chwili już będę dodawać te wszystkie podprażone elementy. One są ciepłe i bardzo dobrze, bo drożdże lubią ciepło, ale nie są gorące, to najważniejsze. I teraz możecie na dwa sposoby to wszystko wymieszać. Albo zrobicie to łyżką, dokładnie tak jak ja w tej chwili robię, albo wymieszacie e, tymi e, spiralnymi końcówkami. Ja to wolę jednak robić łyżką. Dlaczego? Dlatego, że nie połamią się tak bardzo te moje e, ziarna, a przecież na tym mi zależy. Przy takim <laughs> mieszaniu trochę się jednak trzeba narobić. Jeszcze dodatkowo tutaj napowietrzam to ciasto. O, już, już ręce bolą, ale to trzeba zrobić. Słuchajcie, to naprawdę warto zrobić. Zobaczcie, ciasto już zaczyna powoli odchodzić od łyżki. To bardzo dobrze. Właściwie to już chyba wystarczy tego mieszania. Wszystko jest już dobrze połączone i napowietrzone. Mieszałam około pięciu minut, dlatego już, już chyba jednak przestanę, bo już nie mam siły. Ale to wystarczy. W tej chwili przykryję ściereczką i zostawię w ciepłym miejscu. Ja tu e, prażyłam niedawno e, swoje ziarenka i jest tu ciepło, jest tu fajna temperatura, żeby to ciasto rosło. Za dwadzieścia minut zaglądamy. Ja rozgrzewam piekarnik do stu siedemdziesięciu stopni i włączam termoobieg. To ważne, do tego chleba jest dobrze włączyć termoobieg. Właściwie włączam i mogę zmywać naczynia. Pięknie rośnie, bardzo dobrze. No to jeszcze tak, piekarnik się rozgrzewa, wykładam blaszkę papierem do pieczenia. Blaszka jest wyłożona, nadmiar, nadmiar papieru oczywiście obetnę. Minęło dwadzieścia minut, zajrzę, jak to wygląda. No jest pięknie, urosło, dwukrotnie zwiększyło swoją objętość, bardzo dobrze. Teraz y, mogę je przełożyć do, y, do blaszki wyłożonej papierem. Słuchajcie, uważam, że papier to jest genialny wynalazek, ale jeszcze nie wpadłam na pomysł, jak ten papier dobrze rozłożyć. Teraz to ciasto przełożę do foremki. Spróbuję Wam to pokazać, żebyście zobaczyli. O, proszę bardzo.
No, chodź. Nie chcę wyjść, dobrze mu tu było. Ciasto jest już w blasze, bardzo dobrze. Zobaczcie, jak ono pięknie wygląda, te ziarenka, potem jak się je, no to jest coś wspaniałego. Wkładam je w tej chwili do piekarnika. Przypominam, sto siedemdziesiąt stopni, termoobieg. Wracam za godzinę. Zobaczcie, jak chleb pięknie sobie rośnie w piekarniku. Minęła godzina, został jeden ostatni składnik, to jest to moje jajko, które w tej chwili wymieszam żółtko z białkiem i będę tym, tym, tą mieszanką smarować za chwileczkę chleb, który jest w piekarniku. Uwielbiam ten moment, kiedy chleb już jest po godzinie pieczenia w piekarniku, niesamowicie pachnie w domu. Biorę teraz moje jajko roztrzepane i nie wyjmując, to ważne, nie wyjmując tego chleba, smaruję tym jajkiem chleb z wierzchu. Chleb już jest posmarowany, wraca do piekarnika na kolejne czterdzieści minut, ale musimy zmienić temperaturę na sto pięćdziesiąt stopni i wyłączyć termoobieg. O, jest sto pięćdziesiąt. Za czterdzieści minut będziemy mogli ten piec już wyłączyć i chleb będzie dochodził powoli w piekarniku. Minęło czterdzieści minut, w tej chwili wyłączę piekarnik, uchylę drzwiczki i po dwudziestu minutach dopiero chleb wyciągnę z piekarnika. Niech on stygnie w tym piekarniku. Minęło dwadzieścia minut, wyciągam z piekarnika swój chleb. Zobaczcie, jaki jest piękny. Naprawdę bardzo żałuję, że nie możecie poczuć tego zapachu, który się teraz w całym domu unosi. Jeżeli chcecie e, zrobić niespodziankę, jeżeli chcecie e, swoich gości zadziwić, upieczcie ten chleb. Chlebek jest gotowy. On jeszcze jest ciepły, on powinien jeszcze dochodzić, ale ja Wam już pokażę, jak on wygląda po przekrojeniu. Zobaczcie. Jest pełen ziaren, jeszcze paruje. Zobaczcie, tu jest właśnie ta dynia, słonecznik, wszystkie nasiona, które wrzuciliśmy, są w całości, właśnie dlatego, że w odpowiednim momencie dodaliśmy te nasiona i płatki. Bardzo Wam polecam ten y, chleb.
Upieczcie go, zróbcie sobie przyjemność. Takim chlebem na pewno zaskoczycie wszystkich, nie tylko domowników, ale i swoich gości. Do chleba polecam Wam także, zróbcie na przykład masło czosnkowe, masło ziołowe. W lewym górnym rogu wkleję Wam link do mojego masła czosnkowego i ziołowego. Będziecie mogli też przy okazji sobie to zrobić. To naprawdę niewiele czasu. Ja Wam życzę smacznego. Do zobaczenia przy okazji następnego mojego filmu. Zapraszam, subskrybujcie i jak zawsze smacznego.